Witam! Alank dwa z tej strony, a to jest kolejny odcinek naszego nagrania z gry Galaxy Siege. Przypomnijmy sobie, gdzie my jesteśmy. Możemy pobić ostatniego bossa, prawda? Tak, wiem, że mogę używać myszki, żeby się ruszać, ale nie ma specjalnie powodu. Au. Ja chyba muszę odwiedzić inną galaktykę. Jeżeli jakaś jeszcze została, żeby się wzmocnić. Mam za mało siły rażenia. Bądź tarczy, bądź nie wiem co nawet, bo on mnie strasznie przebija. Dlaczego odpowiedzi zaczęły się pojawiać od nowa? To nieważne, wiecie co? Mm. Gdzie była opcja wyleć z galaktyki? Nie chcę kupować stopu, jeżeli nie muszę. Continue, tak, ale chodzi mi o to, żeby wlecieć do innej galaktyki. No, zgubiłem przycisk zlecenia do innej galaktyki. Co jest mi potrzebne? Lepsza broń. Sprawdźmy. Dobra. Okej. Gra się robi czasami leciuteńko nużąca. Ten element grindowania czasami się pokazuje zbyt nad, w wielkim nadmiarze. Gra jest wciąż świetna. Kiedyś gra sama całkiem wciągająca, ale domyślam się, że na nagraniu nie jest aż taka fajna. Dobra, jak dużo teraz daję obrażeń? Nie ma szans. Potrzebujemy więcej tarcz. Inaczej będziemy się tak bez końca bawić. Tarcze plus piętnaście. Mamy w tym momencie strasznie słabe tarcze.
Ale obawiam się, że dużo teraz nie zdziałamy, tak czy inaczej. A tak w ogóle to Szmariu powiedział mi, serdecznie dzięki zresztą dla Szmaria z tego tytułu, że jest już Galaxy Siege dwa, podobno dużo lepszy niż jedynka. Kiedy uporamy się z pierwszą częścią, mam zamiar stanowczo w to zagrać. Może usunęli trochę elementów grindowania, które były tak zawsze irytujące. Moment, jak się zmieniało galaktykę? No dalej. Kurczę. Jesteśmy o krok od zwycięstwa i to mnie bardziej irytuje. To już nie ma co zbierać. Za tą jedną skałą, której jeszcze nie zebraliśmy. O, paliwo, to nigdy nie boli. I paroma gwiazdkami, które jak zauważyliście, mimo że są tym drugim surowcem, a zwykle surowce, które są drugie, są cenniejsze, wcale cenniejsza nie jest. O, naprawa z niego wypadła, ale to on ją podniósł. Kurczę, gdybyśmy my podnieśli tą naprawę, mielibyśmy lekką przewagę, akurat tak, jak jej potrzebujemy. On jest lepszy, ale się nie regeneruje. My się regenerujemy. Walka jest naprawdę wyrównana. Tak! Nawet paliwa trochę mam. No dobra. Oczyściliśmy galaktykę i dostaliśmy medal. A całą połowę zasobów, które stały w galaktyce, czyli przekopiliśmy dwie, dwa kamyki. No dobra. To już oczyszczone. Tutaj żadne nie jest oczyszczone jeszcze. I to było wszystko middle, prawda? Dobra, polecimy na jakieś na piratów. No, nagle mogę latać między galaktykami, czego wtedy nie mogłem. Coś się musiało kompletnie zbagować. No dobra, zobaczmy, jak daleko zalecimy, dojdziemy z tym. Może znajdziemy jakiś ekwipunek. Uuu, uuu, uuu. W ogóle to dostaliśmy achievka, prawda? Wszystkie moje galaktyki. A, czy to była mała, nie średnia. No zbierać, zbierać surowce. Ten pasek żółty na dole to jest pasek naszej pojemności, chyba zaczyna nam trochę spadać.
Wiecie co, takich gier najlepiej przydałoby się mieć jakiś temat, żeby mógł gadać sobie w tle, kiedy gra leci, prawda? Zastanawiam się, czy nie wprowadzić takiej właśnie formuły u nas na kanale. Takich filmów, w których gadam sobie coś, nie przyjmując się specjalnie sensem, ale żeby coś mówić, żeby coś robić. I chyba nie chcę z nim wygrać. Chcę jeszcze pozbierać surowce, zanim polecimy gdzieś dalej, a na razie tak. Poproszę rozszerzyć mi statek. Mm, paliwo. No dalej, zbierać kasę, zbierać, zbierać. Regeneracja zdrowia jest bardzo ważna w późniejszym etapie gry. I będziemy musieli dużo więcej w nią zainwestować niż teraz. Chyba oczyściliśmy. Tak naprawdę, jak widzicie, gwiazdki nie są specjalnie ważne, więc ja tylko zbieram te głazy, czy jakkolwiek to nazwać. Okej, wystarczy. Zebraliśmy wszystko. Możemy sobie z nim poradzić. Piraci. Wiem, że nie mam paliwa. Może on nam da trochę. Nie? No trudno. To, że nie było podróży do jednego do innej galaktyki, mnie troszkę irytuje. A nie, bo przecież um, nie mieliśmy żadnej otwartej, na której mogliśmy polecieć, chyba coś mi się wydaje. Okej, przejdźmy się kawałek dalej, zobaczmy, jak daleko mamy dolecieć. W głębi serca liczę na jakiś sprzęt, który dostaniemy. Byłoby to bardzo miłe, bo w tym momencie mają po prostu pewną przewagę. I muszę ulepszyć moje zgarniarki. Niedługo będzie tak dużo tego wszystkiego, że nie będzie jak tego zgarniać. Swoją drogą te zgarniarki są ważne nawet w późniejszym etapie gry. Nawet jeżeli nie mamy już nic, co można by kupić, to wciąż one zgarniają naprawy na przykład. W późniejszym okresie gry to zbieranie naprawy, naprawiają, naprawiajek różnego rodzaju będzie bezcenne. Czy nawet paliwa. Wow, to jest wyrównana walka. Ponownie, on jest trochę lepszy, mamy regenerację, więc to tylko kwestia idzie o to, kto odda ostatni strzał i chyba to będziemy my. Faktycznie na styk, ale my. Że będę za paliwo, jak o tym mowa. Trudno. Chyba nie ma nic wartego uwagi do kupienia w tym momencie. Raczej pewnie będziemy musieli coś kupić, nim pokonamy ostatniego bossa, ale spróbujmy jeszcze trochę polatać tak. Dobra.
Naprawdę muszę zacząć coś wymyślić na tego typu serię. Muszę zacząć, muszę zacząć dzielić trochę te planszówki, które nagrywam, takie, które są bardziej angażujące i mniej angażujące. Ominęliśmy jedną skałę. Przewinęła się prawym dolnym. O właśnie! Darmowy sprzęt. Powiedzcie, że to jest coś naprawdę fajnego. Mm, nie wiem, czy to wygram. Byłoby super. Znowu jest walka na ostatni strzał. Tak. Ale mamy paliwo trochę, żeby się pośmiać. Dziękuję serdecznie. Galaktyka oczyszczona. I mieliśmy tylko dwie skały. To nie jest trudne w tym momencie, muszę przyznać. Co dostaliśmy? O, regeneracja, bezcenna rzecz. Ale jeszcze nie mamy ulepszeń, więc na razie polećmy dalej. Potem będziemy mieli lepszą broń tarczę. Ja staram się teraz trochę oszczędzać w miarę możliwości. Nie idzie mi to najlepiej, ale chociaż próbuję. Wow, to nie my w surowcach. Dosłownie. Zaraz się zamkną moje ściągarki, już nie będzie miejsca, żeby rzeczy pakować. Wow. Okej, dobra. Już zamierzają się zamykać, czy już mają dość? Tak, swoją drogą znajdźki takie jak paliwo czy naprawa też ograniczają naszą maksymalną pojemność przewozową, że tak to ujmę. Dalej. Dobra. Dobra. Będziemy potrzebowali znacznie więcej zgarniarek, czekolwiek je nazwać. Zgarniarka to chyba nie jest takie złe określenie swoją drogą. Jak przetłumaczyć harvester na polski? Co prawda to nie jest harvester, więc to możemy spokojnie zgarniarką nazwać. Nie wiem, łopata jak w koparce. Ale słowo harvester, maszyna, maszyna wydobywcza? To najlepsze tłumaczenie. Jak to o tym myślę. Czy była jakaś polska wersja harvester? Próbuję sobie przypomnieć. To słowo było dość często używane w Command and Conquer. Tak, wiem, że nie ma paliwa, ale zaraz będziemy mieli. Przechodź tylko troszkę jeszcze na prawo. Dziękujemy. Już silniki grają.
Dobra, nic już tu nie zbieramy. Tak, wiem. Gry roguelike, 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 nie mam pojęcia, jak się do końca wymawia, ale gry właśnie takie jak F T L, które teraz przeżywają ogromny renesans, to jest fascynujące zjawisko. W tym momencie nie mówię oczywiście o Galaxy Siege, bo to jest malutka flaszówka. A flaszówki typu roguelike były od zawsze, aczkolwiek teraz troszkę zyskały popularności, wydaje mi się. Natomiast F T L jest fascynującym zjawiskiem, jak można wskrzesić grę. Jeżeli ktoś jest całkiem dobry w języku angielskim, to polecam materiał kanału Extra Credits. Uuu, sprzęt! Oni świetnie zauważyli, że roguelike, czyli właśnie tego typu gry jak F T L, są najlepszym przykładem na to, jak można wskrzesić gatunek, który był uważany za martwy od dość dawna. Uuu. Roguelike był uważany za jednak dość wymarły gatunek, odkąd miały swój wielki boom, nie wiem, w latach dziewięćdziesiątych? A teraz zaczęły nagle powracać. Rogue Legacy, żeby tylko nazwać jeden tytuł poza F T L-em. W ogóle Rogue Legacy jest świetnym tytułem. Coś mi mówi, że też mi się pojawi na kanale w jakiejś przyszłości, aczkolwiek powiem wam szczerze, że teraz mam taką wielką listę tytułów. Spec Ops The Line, jeszcze Far Cry dwa tam gdzieś leci w tle, Master of Orion dwa muszę nagrać dużo więcej materiałów niż mam teraz. Trochę mi to zajmie. Kolejne zwycięstwo. Mam masę rzeczy, które chcę, chciałem nagrywać. Mam zamiar nagrać całą trylogię Prince of Persia, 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 jakkolwiek to wymówię, wymawiać. To mi zajmie sporo czasu. Dobrze, wiem, że masz mało paliwa, ale zbierz to, które jest przynajmniej. Dziękuję serdecznie. Dobra, tutaj nie zalecimy. Dobra, ostatnie zakupy zróbmy, bo tutaj do tej zony, zony. To nie ta gra. Do tego obszaru już nie wrócimy. Coś mi się wydaje, że wniesiemy miażdżące zwycięstwo. Poza nagraniem Prince of Persia mam też zamiar w najbliższym czasie, najbliższym powiedzmy, nagrać Command and Conquera, całość serii. Przez całość serii rozumiem z Command and Conquer, będzie oczywiście Command and Conquer, Command and Conquer dwa Tiberian Sun, Command and Conquer trzy Tiberium Wars. Czwórki chyba w tym momencie nie nagram ze względu na to, że, są, że mam niewielkie problemy z uruchomieniem jej online.
Jak się z nimi rozprawię z tymi problemami, problemami technicznymi, nie tylko ja zresztą i mam z tego, co słyszałem ostatnio. Może też to nagram, ale to jest daleka przyszłość. No i żeby nie zanudzić, nie robić jednej gry na ra-, Skąd było, skąd jest to małe zacięcie w tym momencie? Żeby nie przynudzić wam za bardzo, to w ramach małej przerwy od Command and Conquera nagram też Red Alerta, czyli Red Alerta jeden, Red Alerta dwa. No i całą resztę gier E A, znaczy Westwood Studios, obecnie teraz to jest E A. Czyli Generals. U, jak miło, prawie nie miałem surowców i zostały nam ostatnie galaktyki praktycznie. No i e, poza Generals, General Zero Hour to będzie jeszcze Emperor Battle for Dune, bo nie wiem, czy na Dune dwa tysiące się zbiorę. Uuu, o to mi chodziło. No dobrze, panowie. Zacznijmy od dwóch harvesting device'ów. Mamy kupę kasy i to jest największa zaleta w tym momencie, czy najmocniejszy punkt. Wykorzystajmy to, żeby mieć lepsze możliwości regeneracji. Możliwości bojowe też nam się przydadzą, ale na razie skupmy się na tym. Mamy sporo surowców, dzięki temu, że trochę ich przeoszczędziłem ostatnio. To była bardzo mądra decyzja. Więc jak widzicie, mam całkiem dużo gier do nagrania niestety. Plus jeszcze straciłem całe nagranie Starship Troopers, pewnie chciałem je zrobić jeszcze raz. Battlefront. W momencie, kiedy to nagrywam jeszcze, bo jeszcze dwójka została mi kampania zła i dodatek. Powrót, powrót, nie, powrót Króla Licza. Nie. Jak to się nazywa, matko? Mm, no, Bitwa o Śródziemie dwa. No, Król Nazguli. Bo tak jest polska, bo taka jest polska wersja. Bardzo fajny zresztą. Znaczy, dodatek jest fajny kampanijnie, z tego co kojarzę, ale ma delikatne niezbalansowanie pod tym kątem, że Angmar jest po prostu za silny. Zresztą norma w wielu strategiach, to nie jest dla mnie nowy, nowy wynalazek. Każdy, kto grał w Red Alerta dwa, zapewne bardzo dobrze pamięta, jaką... O, achievement. Jak bardzo mocny był Yuri. Uuu. Jak bardzo mocny był Yuri w dwójce, przecież to też był wprowadzony dodatkiem właśnie. Przydałoby się z tyłu mieć jedno działko właśnie dla takich miłych pasażerów, którzy się trafiają czasami. Będę musiał je tam umieścić później. Czy są tutaj w ogóle... Bo chyba najlepsze działka są trójlufowe i mamy do nich dostęp. To świetnie, to co robimy? Do roboty. Stać mnie jeszcze na to? Nie. Trudno. Teraz tak, myślę, że przeniosę te dwa działka tutaj. Jedno tutaj. Dobra, tutaj damy jedno, tu damy jedno, tu damy jedno. Tu damy to działko. Dobra. Żebyśmy mogli sobie radzić z takimi właśnie irytującymi intruzami.
Bingo. Na późniejszych etapach ci intruzi są strasznie nieprzyjemni. Dobra. I tak zadają małe obrażenia niestety, wrogowie nas tutaj mocno biją, ale na szczęście dzięki szybkiej regeneracji i zbieraniu znajdziek dobrze sobie radzimy. To już jest trochę przedsmak ostatnich etapów gry. Robi się tak szybko, że nie nadążamy. Jeśli chodzi o inne rzeczy, rzeczy, które będę nagrywał, to teraz właśnie kończę dogrywać ten odcinek System Shocka dwójki. To w ogóle zabawne, że moja pierwsza taka naprawdę seria na kanale, bo Legendary było naprawdę nauczeniem się nagrywać. Moja pierwsza seria na kanale jako System Shock dwa do teraz jeszcze nie jest zakończona przez te głupie błędy, jakie mnie spotkały i stratę materiału. To jest zabawne na swój sposób. Będę też nagrywał na pewno po System Shocku dwa razem z znajomym o niku F, którego jeszcze nie kojarzycie, ale poznacie na pewno. Zresztą on mi polecił Master of Orion dwa, jeżeli to oglądasz jakimś cudem, chociaż wątpię, bo to raczej nie gra w twoim typie, to dzięki F. No ale mniejsza z tym. Wow, jaka masakra. Nawet regeneracja nie nadąża. Wow. No widzicie, oni nas stoją, stoją sobie z tyłu i nas biją. Najgorsze, co się może zdarzyć. Mhm. I oprócz tego będzie jeszcze... Nawet nie zauważyłem, że to podnieśliśmy. Świetnie, generator tarcz. Na pewno nagram jeszcze Ponterby Station. Ponterby Station to jest fanowski mod, kampania do System Shocka dwa, która jest prawie tak samo długa jak System Shock. I ma wiele części, potem tworzy małą mini kampanię, która w sumie jest długa jak oryginał. Nagraliśmy z F M parę odcinków, ale niestety kolejny raz awaria systemu. Dochodzę do wniosku, że System Shock dwa po prostu chronicznie nienawidzi mojego systemu. Poczekajcie, aż nagram film na ten temat, bo po prostu będzie rage straszliwy. Te zacięcia są spowodowane czymś z Flashem. Do dzisiaj? Tak, od ostatniego odcinka Galaxy Siege do teraz nie wykminiłem, o co chodzi. Flash czasami staje w miejscu. Bez powodu. Nie mam żadnego pojęcia, co się dzieje. No przestańcie do mnie strzelać z tyłu, no straszni są. Ja się chyba teraz szybciej regeneruję niż on mnie zdaje obrażenia, więc... Tylko brak paliwa mnie teraz zabija. No dobra, po nim. Guzik, prawda, mam jeszcze kupę paliwa, patrzcie.
A to nieistotne i tak, to było tylko sztuka dla sztuki. Co mi zostało z achievku tutaj? Wszystkie galaktyki. No, to nie jest łatwe. Co tam jeszcze tutaj zostało? Wszystkie duże galaktyki. Minąłem troszeczkę zasobów, ale na szczęście bardzo mało. Niewiele nam już zostało galaktyk w tym momencie. Nic specjalnego do kupienia nie ma, poza tym podwójnym zbieraczem, którego mogę, może sobie wezmę. Umieszczę go na środku. Więc tak, to umieścimy tutaj, a tego umieścimy na środku, żeby zbierał to wszystko. W związku z tym jasne, generatory tarcz mogą pójść naprzód. Co tam? Wolę chyba dostać w tarczę niż zbiorniki paliwa. Chociaż w tej grze nie ma systemu obrażeń, takiego rozbudowanego systemu dzielenia obrażeń przynajmniej. Uuu, darmowa część, cudownie, dobrze się zaczyna. Tak więc jak widzicie, mam całkiem sporo rzeczy do nagrania. Sam Command and Conquer to będzie będą dziesiątki odcinków. Po drodze jeszcze na pewno mam masę flaszówek do nagrania, pewnie jakiś materiał z Little Fighter dwa się pojawi. Nie mam pojęcia czemu, ale Soldat ostatnio zaczął dziwnie się zachowywać z moim procesorem. Nie wiem, czy ktoś z was kojarzy dwuwymiarową grę Soldat, bardzo fajna zresztą, polecam. Niestety Soldat ze wszystkiego, co mogło się stać, zaczął nagle ciągnąć mi siedemdziesiąt procent procesora, mojego wielordzeniowego, mocnego procesora. Tak sam z siebie, z powietrza. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Przeinstalowanie nic nie pomogło. Jak się z tym roz-, jak się z tym rozprawię, następnym logicznym krokiem będzie nagranie z flaszówek, jeszcze pewnie jakiegoś materiału z Kolony. Można z multi z Kolony nawet. Chociaż i single w tej grze jest bardzo dobry. Oczywiście Galaxy Siege dwa zostało. Cały czas jest jeszcze... Wow. Nieźle. Achievement Get do nagrania. Uuu, jak miło. Lewa flanka jest trochę za słaba. Achievement Get, jeszcze są nagrania pewnie w multi, bo w singlu nie będę tego jednak nagrywał. Parę części nam jeszcze zostało. Parę innych flaszówek, które mają kolejne części. Może jakieś Tower Defense nagram, chociaż to nie są bardzo interesujące gry, ale jest kilka bardzo ciekawych odmian Tower Defense'ów, które bym bardzo chętnie nagrał.
Do tego wszystkiego planujemy jeszcze z chłopakami nagrać trochę innych bardzo fajnych gier, które pozakupywaliśmy, jeszcze nie mieliśmy czasu ponagrywać, więc wspólne materiały będą mi zajmować masę czasu. W tym momencie to jest zabawne, że odcinek, który miał służyć po prostu skończeniu planszówki, z racji braku rzeczy, o której mógłbym rozmawiać, prze-, przeistoczył się w paliwo. Przeistoczył się w krótką listę wszystkiego, co mam zamiar nagrywać w najbliższym czasie. Ale chyba nie narzekacie, mam przynajmniej taką nadzieję, że nie narzekacie. Więcej paliwa potrzebuję, więc jeżeli ktoś z was wybuchnie i stanie się paliwem, to się nie obrażę.